Oglądając film albo jakiś fajny serial, często nie zdajemy sobie sprawy z tego, jak ważnym elementem jest sound design, czyli otoczenie dźwiękowe tego, co oglądamy. W dzisiejszym odcinku parę słów więcej na ten temat. Zapraszam na kolejny odcinek z drugiej serii z cyklu Save the Music z prawem. Mamy scenę w filmie, ktoś idzie przez las albo uderza jakimś przedmiotem, na przykład kładzie klucze na stole, albo główny bohater patrzy w oczy drugiej osobie i my skupiamy się na tym obrazie, na tym, co mówią aktorzy. Natomiast bardzo często całą atmosferę, całą tą sferę emocjonalną dają nam właśnie dźwięki. Dźwięki, za które odpowiedzialne są konkretne osoby. Osoby, które się zajmują sound designem, czyli możemy powiedzieć po polsku takim projektowaniem dźwięku. I moim zdaniem te osoby są niezwykle ważne w każdej produkcji filmowej, serialowej, czy właściwie w jakiejkolwiek sytuacji, gdzie mamy jakąś projekcję, jakąś sytuację, której towarzyszą dźwięki, której towarzyszy jakaś atmosfera brzmieniowa. I możemy się zastanawiać, czy tutaj mamy do czynienia z jakimiś dobrami chronionymi prawami autorskimi. No przecież wspomniane uderzenie klucza o stół, albo właśnie jakaś atmosfera, czy dźwięk szumiącego lasu, czy nawet głuchy dźwięk, echo kroków w pustym magazynie. No, wydają to się być dźwięki, które nie zasługują na jakąkolwiek ochronę. I może rzeczywiście jako pojedyncze dźwięki nie, czy jako pojedyncze brzmienia nie, ale całe to otoczenie, cała ta kompozycja tych dźwięków, no to jest tak jak utwór muzyczny, chociaż jakby nie mamy melodii, nie mamy jakiejś harmonii, nie mamy jakichś słów, ale mamy kompozycję dźwięków. I nie jest ważne, skąd te dźwięki pochodzą, czy właśnie realizator, czy osoba zajmująca się produkcją dźwięku sama je nagrała, bo często osoby, które się tym zajmują bardzo profesjonalnie i są bardzo poważnie podchodzą do tej swojej pracy, bardzo często nagrywają sami te dźwięki. Chodzą, szukają różnych odgłosów, no bo las może brzmieć na tysiące sposobów. Pusta hala może brzmieć też bardzo różnie, czy pusty kościół, pełny kościół.
Znam produkcję, gdzie specjalnie pojechano, produkcję audiobooków, gdzie specjalnie zawsze realizatorzy jadą w miejsce, gdzie odbywa się akcja, żeby nagrać właśnie dźwięki z tego realnego miejsca. I to nadaje całemu nagraniu, całemu słuchowisku autentyczności. Dlatego no, może być tak, że sound designer nagrywa te dźwięki sam, no ale czasem może nie mieć dostępu na przykład do broni palnej, prawda? No może nie mieć pistoletu, żeby czy iść na strzelnicę, więc często też takie osoby korzystają z bibliotek dźwięków, których jest bardzo dużo i które no, dostarczają dźwięki bardzo dobrej jakości, no, w tysiącach opcji, w tysiącach różnych wariantów. No i samo przejrzenie tej biblioteki, wybranie konkretnych dźwięków, a często też ich obróbka, to też wymaga dużego nakładu pracy, chociaż wiadomo, że w prawie autorskim ten nakład pracy się nie liczy, ale jakby chodzi mi o to, żeby można było wyobrazić sobie, jak taki proces wygląda, że to nie jest po prostu nagranie czegoś i już, tylko że bardzo często jest to bardzo przemyślane szukanie odpowiedniego dźwięku, który stworzy odpowiednią atmosferę. Moim zdaniem praca sound designera może być przejawem działalności twórczej o indywidualnym charakterze, no, czyli mówiąc wprost, może stanowić utwór w rozumieniu prawa autorskiego, a tak ściślej mówiąc zbiór, ponieważ jakby w pracy tej chodzi o układ, o zestawienie twórcze różnych elementów. No i właśnie tak jak wspomniałam, nieważne jakby jak te elementy, dźwięki powstają, skąd pochodzą, chodzi właśnie o ten układ. Czasem jest też tak, że ta oprawa dźwiękowa no, nie wymaga osobistego podejścia i jest na przykład zdeterminowana sceną, ale ona wtedy nie ma tego twórczego, indywidualnego charakteru. Ona jest zdeterminowana przez scenę, ona wynika z prawideł sztuki i no nie ma tutaj tego pierwiastka twórczego. I zawsze możemy sobie wyobrazić ten test, że dwie osoby miałyby zrobić tę scenę, to czy zrobiłyby tak samo, no bo właśnie warsztat umiejętności, determinacja tego, co się dzieje, czy jednak zrobiłyby to zupełnie inaczej, czyli właśnie osobiste ujęcie, osobiste spojrzenie na daną sytuację. Bo czym się różni komponowanie z dźwięków melodii od komponowania z dźwięków pewnej sytuacji, oprawy muzycznej, prawda? I tu jest dobór dźwięków i tam. I tu jest działalność osobista i tam. I to, że jakby w wyniku tego doboru nie powstaje taka kompozycja, której możemy słuchać jako piosenki i jest samoistna, tylko pewien układ brzmień, które towarzyszą jakiejś scenie na przykład, no to nie zmienia faktu, że jest to dalej pewna kompozycja. Jeżeli ona jest twórcza, indywidualna, osobista, powinna być chroniona prawem autorskim.
Szerzej o ochronie utworu muzycznego, czy o właśnie wykorzystywaniu gotowych dźwięków mówiłam w odcinkach Ile sekund cudzego utworu można wykorzystać i odcinku o samplingu, które będą zalinkowane w opisie tego wideo. Więc zapraszam do ich obejrzenia, żeby jeszcze pogłębić tę tematykę, tę wiedzę. Co jest jeszcze ciekawe, nie należy zapominać o tym, że jeżeli sound designer sam nagrywa dźwięki, to przysługują mu prawa producenta fonogramu, ponieważ każde utrwalenie dźwięków, czy to będzie właśnie dźwięk jakiegoś instrumentu, czy to będzie dźwięk ulicy, czy tak jak teraz nagrywamy mój głos, to każde takie utrwalenie będzie chronione prawem do fonogramu. Czyli taka osoba, która dokonuje takiego nagrania i jest za nie odpowiedzialna, finansuje i organizuje, to jest podmiotem praw wyłącznych do fonogramu i nie można tego pomijać. <laughs> Czyli jeżeli osoba zajmująca się dźwiękiem stworzy własną bibliotekę dźwięków różnych nagrań, no to ma prawo do tego, żeby zarabiać na udzielaniu licencji na korzystanie z takich dźwięków. W tym kontekście nie mogę oczywiście nie wspomnieć o osobie, jaką jest producent muzyczny, bo tutaj troszeczkę tak podobnie pomijany jest jego wkład w związku z tym, że właśnie nie tworzy głównej melodii, nie tworzy tekstu, tylko bardziej tą warstwę aranżacyjną piosenki, warstwę brzmieniową. Czasem właśnie dodaje tak naprawdę jakieś układy dźwięków, a nie konkretne układy współbrzmień. Ale o tym też mówiłam już więcej w odcinku, czy aranżacja utworu jest chroniona przez prawa autorskie, więc też odsyłam do tego odcinka po więcej informacji. Inną osobą, która jest zaangażowana w produkcję filmową bardzo często, czy w produkcję serialów, jest konsultant muzyczny. Czyli też osoba, która no powiedzmy nie śpiewa, nie gra przed kamerą, nie wiem, nie tworzy scenariusza, czyli nie jest takim typowym twórcą filmu, ale na przykład dobiera piosenki, które mają pojawić się w danej scenie, albo dobiera jakieś utwory właśnie z biblioteki dźwięków. Więc jakby też praca konsultanta może być twórcza, może być oryginalna. Też może polegać na tworzeniu zbioru, czyli na twórczym doborze i zestawianiu ze sobą różnych dźwięków. I też można o tym pamiętać w tym kontekście. To wszystko może wydawać się kontrowersyjne, no ponieważ sprawia, że kolejne osoby mogą partycypować w tantiemach z tytułu rozpowszechniania właśnie filmu czy serialu, ale myślę, że w dzisiejszych czasach naprawdę rola osób zajmujących się dźwiękiem, doborem muzyki do filmu, ale też właśnie tworzeniem tego otoczenia dźwiękowego, naprawdę rola ich wzrasta i powinno się uwzględniać te osoby w myśleniu o filmie jako pewnej całości.
Mam nadzieję, że temat był ciekawy. Zapraszam też do dyskusji w komentarzach, bo na pewno też był trochę kontrowersyjny. I mam nadzieję, że spotkamy się w następnym odcinku z cyklu Save the Music z prawem. Chyba dobrze.
To już?
No?
No.
Już.
O, akurat się zaczęła przegrzewać kamera.
No widzisz.